Ale to, to znaczy, że w świetle prawa decyzja o ważności wyborów, którą może ta, ta Izba podjąć, będzie nieważna?
Pani redaktor, odpowiedź na pani pytanie jest oczywista. Przecież jak coś nie jest sąd, znaczy coś nie jest izbą sądową i sędziowie nie są sędziami, no to ich decyzje nie są orzeczeniami.
Tak oto Ryszard Kalisz z Państwowej Komisji Wyborczej znęca się nad słabszymi umysłowo, usiłując im wmówić, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, powołana legalnie uchwaloną ustawą przyjętą przez Sejm, Senat i podpisaną przez prezydenta, rzekomo nie jest sądem, mimo że jedyny władny do wydania tego typu orzeczenia organ, czyli Trybunał Konstytucyjny, nigdy tego nie zrobił. To, co czyni Kalisz, jest bezczelnym przygotowywaniem opinii publicznej pod nieuznanie przez rządzących wyniku wyborów prezydenckich, nawet jeżeli Sąd Najwyższy stwierdzi ich ważność. Wszystko to wpisuje się w działania sekty Romana Giertycha, w jaką przekształciła się ostatnimi czasy Koalicja Obywatelska. W tym odcinku pokażę Państwu, jak dęte są zarzuty o rzekomych fałszerstwach i nieprawidłowościach wyborczych. Opowie o tym między innymi europoseł Konfederacji Anna Bryłka, ale zarazem przytoczę wypowiedź znanej dziennikarki ultraprorządowego Onetu, która nie ma wątpliwości, że scenariusze kreślone przez polityków Koalicji Obywatelskiej, w tym przez zawodowych prawników, to jest plan na zamach stanu. To będzie bardzo ciekawy i jednocześnie niezwykle ważny odcinek programu Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, dlatego jak zwykle na początku z serdecznością i pokorą proszę, by wszyscy, którzy czują się polskimi patriotami, a jeszcze do naszego grona nie należą, łaskawie kliknęli przycisk subskrybuj. To bowiem najlepszy sposób na to, by nasze zawsze niezależne i zawsze wygłaszane z polskiego punktu widzenia komentarze docierały do szerszego grona odbiorców. Wracając jeszcze do przytoczonych na początku słów Ryszarda Kalisza, pragnę podkreślić, że również Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej jednoznacznie się wypowiedział, iż w Polsce nie ma żadnych paleo i neo sędziów. Wszyscy, którzy otrzymali nominację z rąk prezydenta Rzeczypospolitej na urząd sędziowski, są sędziami i mają równe prawa. Kalisz i sekta Koalicji Obywatelskiej usiłują tego nie widzieć. Oni zawsze się powołują na te europejskie trybunały, kiedy im wygodnie, ale kiedy trybunały te orzekają nie po ich myśli, to wówczas jakby nie istniały. Hipokryzja do sześcianu. Natomiast jeśli chodzi o nieprawidłowości wyborcze, to tak naprawdę dotyczą one zaledwie kilkunastu komisji, w których zresztą często nie było ani jednego przedstawiciela Komitetu Wyborczego Karola Nawrockiego.
O tych nieprawidłowościach w niedawnym wywiadzie mówiła europoseł Konfederacji Anna Bryłka. Posłuchajmy.
Gdyby ta różnica między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim była na poziomie dziesięciu, dwudziestu czy pięćdziesięciu tysięcy głosów, ale to jest trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów. Tutaj nie ma, nie ma mowy o tym, że, że doszło do jakiegoś sfałszowania wyborów, a ta narracja, która jest w, ten, w tym momencie postulowana po stronie koalicji rządzącej, no sugeruje, jak gdyby miały te wybory być, miałyby te wybory być sfałszowane. I <clears throat> przynajmniej te wszystkie argumenty, które są podnoszone przez, przez stronę koalicji rządzącej, że wskaźnik głosów nieważnych, no tu nie ma, ten, ten wskaźnik głosów nieważnych, czy liczba protestów wyborczych jest porównywalna z poprzednimi elekcjami prezydenckimi. Duża część tych protestów wyglądają jak kserokopie pobrane z jakiejś strony, nie wiem, chyba Romana Giertycha, którzy to wydrukują, podpisują, wysyłają do Sądu Najwyższego, że, że te protesty generalnie nie mają pokrycia, pokrycia w rzeczywistości i, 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 i I nawet jak sobie popatrzymy też, też, też na rok, nie wiem, dwa tysiące czternasty, wybory samorządowe, one chyba były takie w ostatnim, w ostatnich latach, które być może nasi słuchacze też pamiętają, tam było bardzo dużo głosów nieważnych, dwadzieścia procent głosów nieważnych. No teraz w tych wyborach to jest około jednego procenta, więc, więc trzeba te wszystkie, te wszystkie przesłanki wziąć pod uwagę.
A zatem w dwa tysiące czternastym roku, gdy w wyborach samorządowych oddano astronomiczną liczbę głosów nieważnych, dwadzieścia procent, wybory zostały uznane. Teraz natomiast, gdy mamy do czynienia z jednym procentem głosów nieważnych, co mieści się absolutnie w średniej statystycznej wszystkich wyborów w trzeciej Rzeczypospolitej, podnosi się wielkie larum. Rzekome nieprawidłowości i fałszerstwa, do jakich miało dochodzić w trakcie drugiej tury wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dotyczą tak naprawdę kilkunastu na ponad trzydzieści dwa tysiące obwodowych komisji wyborczych. Jednak w odniesieniu do każdej z tych komisji zostało wysłanych kilkaset protestów wyborczych, co razem dało kilka tysięcy wniosków napływających do Sądu Najwyższego. A teraz przytoczę Państwu skandaliczną wypowiedź europosła Koalicji Obywatelskiej, zawodowego adwokata Michała Wawrynkiewicza, do której to wypowiedzi odniosła się dziennikarka Onetu Dominika Długosz. Odniosła się w sposób druzgocący.
Ja bym Szymonowi Hołowni powiedział, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych nie jest sądem i dopóty, dopóki nie zostanie stwierdzona ważność wyborów, dopóty nie powinno być zwoływane Zgromadzenie Narodowe. To jest moje stanowisko jako adwokata, jako obrońcy praworządności.
Nawoływanie do tego, żeby Szymon Hołownia nie zaprzysiągł Karola Nawrockiego, jest po prostu idiotyczne. Jest po prostu idiotyczne.
Dopóty nie powinno być zwoływane Zgromadzenie Narodowe.
Jest po prostu idiotyczne. Oczywiście, że ja rozumiem emocje, tylko po pierwsze Szymon Hołownia tego nie zrobi, po drugie to byłby skandal, gdyby to zrobił. Bo skoro Karol Nawrocki dostał już z P K W dokument mówiący o tym, że został wybrany na prezydenta Rzeczpospolitej, to byłby po prostu zamach stanu, gdyby Szymon Hołownia próbował nie odebrać przysięgi od prezydenta elekta.
A zatem Dominika Długosz, słynąca z jednoznacznie prorządowych poglądów, nie ma wątpliwości, że ta awanturnicza wypowiedź Michała Wawrynkiewicza, ale przecież takich wypowiedzi mieliśmy w ostatnim czasie więcej ze strony polityków Koalicji Obywatelskiej, to wprost przygotowywanie do zamachu stanu. Jasne, ja też wierzę w to, że Szymon Hołownia nie posunie się do obstrukcji i zwoła na szóstego sierpnia Zgromadzenie Narodowe po to, by odebrać przysięgę od prezydenta elekta. Jednak skoro takie wypowiedzi i takie plany słyszymy w ustach polityków największej rządzącej partii, największej partii tworzącej koalicję trzynastego grudnia, to musi nam się zapalać potężna czerwona lampka, z kim tak naprawdę mamy do czynienia w osobach polityków, na których czele stoi Donald Tusk. I dlatego właśnie pokazuję Państwu ten materiał. Musimy bowiem wszyscy polscy patrioci być cały czas zmobilizowani i świadomi tego, że mimo iż jako naród dokonaliśmy wyboru prezydenta, to są tacy, którzy byliby gotowi podnieść na ten wybór rękę i go zakwestionować, bredząc coś o neosędziach, o nieistniejącej Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, et cetera. Dajcie Państwo znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy dla Was też takie postawy polityków Koalicji Obywatelskiej są niepokojące, czy być może po prostu są żałosne i karykaturalne, ale nie należy do tego przywiązywać zbyt dużej wagi. Jestem ciekaw, jak na to patrzycie. Dajcie znać w komentarzach. Oczywiście jak zwykle proszę o kciuki w górę, gdyż one też niezwykle pomagają zwiększać zasięgi naszych filmów. Do zobaczenia.